Cześć, witam Was serdecznie po kolejnym weekendzie majowym. Dużo się w ten weekend działo. Poznaliśmy Beniaminków Tauron pierwszej ligi, poznaliśmy zwycięzcę Tauron pierwszej ligi, czyli Beniaminka Plus Ligi. No i odbyły się kolejne mecze w rywalizacji o Mistrzostwa Polski, o brązowy medal Mistrzostw Polski i o złoto Lega Volley. No i o tym wszystkim już za chwilę, a zaczynamy od Tauron pierwszej ligi i wydarzeniami związanymi z tą ligą. Na początek wspomnę o tym, że Bas Białystok po roku przerwy wraca do Tauron pierwszej ligi. Ten zespół wygrywa turniej półfinałowy, który się odbywa w Nowej Soli, a drugim beniaminkiem zostaje właśnie zespół gospodarzy tego turnieju, czyli zespół z Nowej Soli. Te dwa zespoły w przyszłym sezonie zagrają w Tauron pierwszej lidze i oby to były jedyne beniaminki, bo gdzieś głośno jest to pomyśle rozszerzenia Tauron pierwszej ligi do 20 zespołów, co moim zdaniem kompletnie nie ma najmniejszego sensu i oby do tego nie doszło, oby zostało te 16 zespołów, to i tak jest naprawdę dużo, więc oby tak to zostało. No a idąc dalej, to BBTS Bielsko-Biała wygrywa sezon Tauron pierwszej ligi w tym sezonie. W tym sezonie wygrywa sezon masło maślane, ale zdominowali fazę zasadniczą, wygrali fazę zasadniczą, wygrywają także w playoffach, wygrywając wszystkie 7 meczów, jakie rozegrali. Co prawda 5 aż po tiebreakach, więc naprawdę to były ciężkie starcia dla nich, ale tiebreaki też trzeba umieć wygrywać. I BBTS Bielsko-Biała. Co ciekawe, w każdym z trzech meczów finałowych z MKS-em Będzin zespół BBTS-u przegrywał pierwszego seta. I w każdym z tych meczów ostatecznie zespół trenera Brookinga wygrywał. Drugi mecz w Będzinie miał miejsce w piątek, tam 3-1 właśnie wygrywa Bielsko. MVP meczu Tomasz Piotrowski, no ale pierwszy raz widzę, żeby MVP meczu został wybrany zawodnik, który zagrał na ratio -6. Dla mnie kompletnie w ogóle niezrozumiała decyzja. No ale opierało się Bielsko głównie na duecie Pietruczuk-Haynes. No i fantastyczne wejście zaliczył Mateusz też Zawalski, który w meczu właśnie pierwszym wygryzł, że tak powiem, ze składu Wojciecha Sieka, który był wcześniej podstawowym graczem BBTS-u. W meczu numer 2 Zawalski wychodzi w szóstce, kończy 9 z 10 ataków, 5 bloków. W meczu numer 3 również Zawalski wychodzi w pierwszym składzie, kończy 8 z 10 ataków, dokłada 3 bloki, więc no to była fantastyczna zmiana trenera Brookinga. No i ten tercet Haynes, który na wysokiej piłce był mega skuteczny w obu meczach i drugim, i trzecim zdobywa po 21 punktów, 57% skuteczności w drugim secie, w drugim meczu 52 skuteczności w trzecim, do tego Bartek Pietruczuk 57% skuteczności w meczu numer 3 i w meczu numer 2 55, więc naprawdę ten duet skrzydłowych, na tym duecie skrzydłowych opierał się zespół trenera Brookinga. Będzin bazował na duecie Koppers i Kopers i Kańczok, no ale duet Heinz Pietruczuk wsparty Zawalskim okazał się skuteczniejszy. Całkowicie zasłużony awans, tak jak mówię. Po 4 latach BBTS Bielsko-Biała wraca do PlusLigi. No a przed Będzinem baraże z Nysą. Gdzieś tam nie wiadomo ostatecznie co z zespołem z Lwowa, więc być może tak naprawdę ten baraż będzie grany dla przysłowiowego picu. Może się okazać, że jeśli Lwów nie przystąpi do ligi, to MKS Będzin i tak w przyszłym sezonie zagra w Plus Lidze. Klub, można powiedzieć, z drugą szansą, gdzieś był blisko bankructwa, grając w Plus Lidze, spadli do Tauron pierwszej ligi i w ogóle przeszli niesamowitą metamorfozę, nowy właściciel, nowy prezes, wypłaty większe dla zawodników, fajny zespół skompletowany jak na pierwszą ligę, ale od Bielska byli słabsi. Być może zobaczymy ten zespół ponownie na parkietach Plus Ligi w przyszłym sezonie, zobaczymy. W każdym razie, jeśli chodzi o ich baraż z Nysą, no to faworytem nie są. Nysa jest moim zdaniem murowanym faworytem. Będę naprawdę zdziwiony, jeśli rywalizacja przedłuży się do choćby 4 meczów, no bo jednak różnica w poziomie była widoczna. No Wasim Bentara myślę, że będzie no mega, mega tutaj ważnym czynnikiem. Do tego El Graoui też ofensywnie, no myślę, że po prostu Nysa no nie będzie miała problemu z Będzinem, jeśli chodzi o ten baraż. Grany też, przypomnijmy, do 3 zwycięstw, ale tak jak mówię, Będzin, no ta sytuacja zespołu z Lwowa, no wiemy jaka jest. Moim zdaniem jest spora szansa na to, że właśnie Lwów nie przystąpi do Plus Ligi i wtedy drugim Beniaminkiem Plus Ligi w sezonie 2022-2023 będzie właśnie Będzin, nawet jeśli barażu z Nysą nie uda się wygrać. Teraz już o Plus Lidze. W sobotę miał miejsce drugi mecz w rywalizacji o brązowy medal o Ligę Mistrzów pomiędzy Zawierciem a Bełchatowem. Czwarty mecz pomiędzy tymi zespołami w tym sezonie i czwarty zakończony pięciosetówką. 10-10 w setach, 2-2 w meczach, 1-1 w rywalizacji o brąz. Tak to się w tej chwili kształtuje. Jest idealny remis pomiędzy tymi zespołami. Dwa niesamowicie równe zespoły. Naprawdę tutaj do samego końca należy się spodziewać, myślę, walki na żyletki. Bardzo równy mecz, co widać w statystyce. Oba zespoły po 7 bloków. W ataku niemal identycznie to samo, procent lepszy. O procent lepsi byli Bełchatowianie, ale byli lepsi w przyjęciu. Troszeczkę też lepiej wyglądali, chociaż na zagrywce też bardzo, bardzo to wyglądało podobnie. W zespole z Zawiercia, no oczywiście nic się tutaj nie zmieniło względem poprzednich meczów, względem w ogóle całego tego sezonu. No, bazowanie na skrzydłowych, 34 ataki Kowacewicza, 39 ataków Conte, 33 ataki Konarskiego, a ze środka ataków aż 7. Tak to wygląda. No, czy gra Tavares, czy Kawara, nie ulega to żadnej zmianie. No i Kowacewicz zagrał fantastyczny mecz, dużo lepszy niż ten pierwszy.
w Bełchatowie. W ogóle ten mecz był fantastyczny, znaczy nie był fantastyczny, ale w porównaniu do pierwszego meczu w Bełchatowie był w ogóle fantastyczny. Ogólnie nie był to też mecz poziomem stojący, tak jak chociażby mecz finałowy pomiędzy Jastrzębiem a Zaksą, ale no <laughs> był zdecydowanie lepszy niż ten pierwsze spotkanie. No i co z tego, że Kovačević zagrał dużo lepiej, jeśli jego zespół przegrał. 25 punktów Urosza w tym meczu, był bardzo skuteczny, gdzieś też podobno grał z jakimś urazem pleców, no to też już w ogóle szacunek duży za takie granie. 55% w przyjęciu Kovačevicia, co w ostatnim czasie jego słabe przyjęcie było wręcz normą, tak tutaj naprawdę wyglądało to dobrze, no i przede wszystkim w ataku 65%, 22 na 34, no to jest fantastyczna skuteczność i też no, na pipe parę niemożliwych piłek skończył, no i w swoim stylu wiele piłek też wybił po bloku, atakując z lewego skrzydła. Conte, pomimo tego, że zdobył 20 punktów w tym meczu, no to aż 18 oddał rywalowi, ratio jego wyniosło tylko plus 2. W ataku 46% skuteczności, 28 efektywności, no więc jednak Conte odstawał od Kołacewicza w tym meczu zdecydowanie też w przyjęciu, więcej błędów, no i słabszy dużo procent. Dawid Konarski nie był tak osamotniony jak w pierwszym meczu, bo tak naprawdę w tym pierwszym meczu no to on dostał nagrodę MVP całkowicie zasłużenie, bo tam naprawdę no, lewego skrzydła nie było w ogóle w zespole z Zawiercia. Konar wtedy dostał gro wysokich piłek, tutaj miał większe wsparcie, świetnie zagrywał Dawid Basz, 4 asy serwisowe zagrał i tylko 2 razy się pomylił, więc naprawdę w tym elemencie pokazał się świetnie w ataku. Nie najgorzej, 16 na 33 to jest 48% skuteczności, do tego 33 efektywności. No środkowi, tak jak mówię, 5 punktów Miłosza Zniszczoła, 2 Patryka Niemca. Patryk Niemiec tylko jeden atak w meczu wykonał, jeden blok dołożył, no więc no taka charakterystyka gry Alurony CMC Warty Zawiercie w tym sezonie. Skra Bełchatów z kolei inaczej, no oczywiście środkowi wykonali 25 ataków, no to zdecydowanie więcej niż środkowi z Zawiercia, 12 punktów Bieńka, 6 Kłosa, dużo tych 17 ataków też Mateusz Bieniek wykonał, 9 skończył, więc skuteczność jak na środkowego nie najwyższa, ale taka sama efektywność, nie dał się zablokować, nie pomylił się Bieniu ani razu. MVP meczu Dick Kooy, myślę, że całkowicie zasłużenie, fantastycznie na zagrywce sobie radził holenderski Włoch, można powiedzieć, 5 asów serwisowych, 5 błędów, 21 zagrywek, najczęściej zagrywający zawodnik w swoim zespole. Też jak na niego przyjęcie w miarę przytrzymał po 47% pozytywnego przyjęcia przy 38 próbach, to jest naprawdę jak na Dicka Kooy niezły wskaźnik. No i w ataku też bardzo dużo dawał, bo z 27 piłek 16 skończył i też na wysokiej 44% efektywności Holender działał, więc naprawdę bardzo pozytywny jego występ. Milad Ebadipur tym razem się w składzie pojawił, no i swoje zadanie spełnił, przytrzymał przyjęcie 64% pozytywnego przyjęcia. Co prawda przyjmował tylko 14 razy, ale to też zdecydowanie było pomocne dla Grzegorza Łomasza i w ogóle dla całej struktury gry Skry. 50% w ataku dołożył Ebadipour, co prawda na niskiej efektywności, no ale jednak przy tak grającym Koju, no to Ebadipour pełnił rolę tego defensywnego gracza, ale Atanasijević też no absolutnie zdecydowanie lepszy mecz niż ten w Bełchatowie, gdzie nie skończył żadnej z 10 piłek. Tutaj kończy 17-31, 55% skuteczności, więc skuteczność jak najbardziej na plus, ale niziutka efektywność, bo tylko 28%. No, do tego nas przyzwyczaił Atanasijević, no, że jest to jeździć bez głowy, to już wiem, albo kończy, albo kończy się to najczęściej punktem dla rywala, rzadko kiedy akcja jest po jego atakach kontynuowana w jakikolwiek sposób. Tak jak mówię, mecz niesamowicie równy, kolejny. Tak samo zapowiada się mecz numer 3, tak samo zapowiada się mecz numer 4, a pewnie i mecz numer 5 ujrzymy w tej rywalizacji, znając życie. Na razie zespoły wygrywają w halach rywali, nie wygrał jeszcze gospodarz w tej serii. Już we wtorek, czyli już jutro, starcie numer 3. Widać, no, jak w pierwszym meczu wydawało się, że nikomu nie zależy na tym brązie, tak w tym meczu naprawdę to już było widać, że ten brąz też jest wagą, no i przede wszystkim ta Liga Mistrzów dużo, dużo waży. Też należy pochwalić Kacpra Piechockiego za ten mecz, bo za 65% pozytywnego przyjęcia też wyglądało to znacznie, znacznie lepiej niż w tym pierwszym starciu. No i tak jak mówię, idealny remis pomiędzy tymi zespołami w tym sezonie i jestem ciekaw, co przyniosą mecze 3 i 4 w tej rywalizacji. No a w rywalizacji finałowej Zaksa jest o krok od tytułu Mistrza Polski, wygrywa w Jastrzębiu. Chciałoby się powiedzieć z Jastrzębskim Węglem 3-2, ale myślę, że bliżej prawdy będzie stwierdzenie, że wygrywa z Tomkiem Fornalem, bo Tomek Fornal bardzo w tym meczu był osamotniony. Nie miał w ogóle żadnego, można powiedzieć, wsparcia na prawym skrzydle. Hadrava i Boyer nie dali zespołowi tak naprawdę nic. Rafał Szymura do czasu zejścia grał w miarę poprawnie, ale zmienił go w pewnym momencie Clevenot. Clevenot też wejście w mecz miał fantastyczne, set, w którym się pojawił na boisku, czyli set numer 3, gdzieś tam na samym początku, no, zdobył 7 punktów, a w setach numer 4 i 5 Clevenot dołożył już tylko 3 oczka. No a Zaksa grała od początku do końca swoje, od pierwszej do ostatniej piłki w tym meczu, przez całe 5 setów grali swoje, grali stabilnie, tak naprawdę bez żadnych fal. No a właśnie tymi falami grało Jastrzębie. No i to Zaksa, tak jak mówię, jest o krok od Mistrzostwa Polski. Zagrali zdecydowanie lepiej w ataku w tym meczu. Ten atak był, no, była świetna dystrybucja. 40 ataków Łukasza Kaczmarka, 21 ataków ze środka. Bartek Król, który się pojawił na krótkiej zmianie, też 3 ataki swoje dołożył, po 28 ataków Semeniuka, 27 Śliwki, więc też lewo skrzydłowi zostali porówno obdzieleni. Semeniuk też wyglądał bardzo, bardzo dobrze w tym meczu, no i przede wszystkim świetnie Semeniuk zagrywał, naprawdę jego zagrywki był niesamowicie regularny. No ta seria w czwartym secie, gdzie Jastrzębie prowadzi 2-1 na samym początku seta, chyba przy wyniku No jakoś 4 czy 5-3 Semeniuk wchodzi na zagrywkę, robi 6 czy 7 punktów przewagi dla, czy nawet to było troszeczkę wcześniej, dla Zaksy, no i tak naprawdę już Zaksa no, wygrywa tego seta do 12, niesamowicie wysoko, dominując całkowicie, no, ustawił swoją serię zagrywek Semeniuk tego seta. No, tiebreak bardzo równy, równiutki. W stresowych momentach zauważyłem, że ataki Olka Śliwki, oczywiście on ma pełen wachlarz tych rozwiązań, to nie ulega żadnej wątpliwości, ale w ważnych momentach jednostajnie bije do szóstej strefy przez blok i jeśli jakoś tam tego środkowego uda się obić, to się uda, jeśli się nie uda, no to tam jest obrona. Jastrzębski był na to przygotowany i parę razy w ważnych momentach Olka podbił, no ale generalnie dla Zaksy się to niczym nie zemściło. No bo, tak jak mówię, wygrywają 3-2 są o krok. Tak jak mówię, w Jastrzębskim Węglu Tomek Fornal, fantastyczny mecz momentami, no był osamotniony. 32 ataki, 19 skończonych, 59% skuteczności, 47 efektywności, też ponad 50% w przyjęciu. Nie najgorzej na zagrywce Tomek Fornal, do tego dokłada blok. No, drugi punktujący najlepszy to jest dopiero Janek Hadrava z 11 punktami, no ale na zagrywce Hadrava wyglądał też nieźle, 3 asy serwisowe dołożył, ale tylko 31% w ataku, 8 na 26. Boyer, którego zmienił, miał dobrą zmianę, miał dobre wejście, ale potem wszystko poleciało na łeb na szyję, też kończy na 32% Francuz, tylko 6 punktów, 6 na 19 w tym ataku. Szymur, jak mówiłem, dopóki nie zszedł, wyglądał w miarę, aczkolwiek chyba dwa ataki z rzędu wyrzucił w aut, no i trener Giolito nie zwlekał, wpuścił Clevenot Szymura, 6 na 13 w ataku, 46% w przyjęciu, 45, był mocno obciążony przez te nieco ponad dwa sety, bo aż 20 razy przyjmował piłkę, ale wszedł Clevenot, tak jak mówię, no w secie trzecim pojawił się na boisku i bardzo wydatnie się przyczynił do zwycięstwa Jastrzębia w tej partii, bo zdobył 7 punktów w tym secie, żadnego nie oddał, miał skuteczność 57% w ataku, 100 w przyjęciu, a na koniec Clevenot wychodzi na 37% w ataku, na 38% w przyjęciu, więc no, tak jak mówię, sety 4 i 5 nie były najlepsze w wykonaniu Francuza. Mało środka, znaczy środka było sporo, bo aż 20 razy zagrał tym środkiem Toniutti, ale nie był ten środek skuteczny. 5 z 8 piłek kończy Gładyr, tylko jeden as dokłada i tylko jeden blok. Wiśnia kończy 6 z 12 piłek, nie dał nic na zagrywce, nie dał nic w bloku, więc no duża, duża przewaga też Zaks była na środku, bo David Smith no jest w fantastycznej formie. Naprawdę napisałem na Twitterze, że on jeszcze nie ma Mistrzostwa Polski, on ma srebro z roku 2019 i więcej medali Mistrzostw Polski David Smith nie ma. I widać po nim, że to złoto chce dla Zaksy zdobyć. 12 punktów Davida Smitha, 6 na 9 w ataku, ale dołożył też dwa asy, dołożył 4 bloki, no i był najczęściej zagrywającym, więc bardzo dużo też kłopotów swoją zagrywką zespołowi z Jastrzębia sprawiał. 19, no w ogóle zobaczmy, jak się rozkładają zdobycze punktowe. 19 Kaczmarka, 18 Semeniuk, 14 Śliwka, 12 Smith, 11 Huber, a w Jastrzębiu, no tak jak mówiłem, 22 Fornal i dopiero potem 11 Janek Hadrava. No więc to pokazuje, jaka jest siła Zaksy, że ten zespół nie ma jednego lidera, ten zespół ma kilku liderów, każdy tak naprawdę w innym momencie bierze większość gry na siebie. Kamil Semeniuk 54% w ataku, 15 na 28, 63 w przyjęciu, bardzo dobry występ Kamila. Olek Śliwka też statystycznie najgorzej, 44% w ataku, 49 w przyjęciu, aż 37 razy przyjmował, no te 4 błędy bezpośrednie troszeczkę dużo, jeśli chodzi o to przyjęcie. No ale też Norbert Huber 6 na 12 w ataku, nie najlepiej jak na niego, ale 4 bloki dołożył, 1 as dołożył, no i Łukasz Kaczmarek, który nie był może jakoś bardzo skuteczny, ale był niezwykle efektywny, bo tylko popełnił jeden bezpośredni błąd w meczu w ataku, nie dał się ani razu zablokować, 19 z 400 piłek, Kaczmarek kończy 48% skuteczności, 45% efektywności. No i Zaksa po raz kolejny w tym sezonie, już nie wiem który, na pewno co najmniej kilkanaście, a prawdopodobnie ponad 20 tych takich meczów było, gdzie Zaksa wychodzi na powyżej 40% efektywności w ataku, to jest fantastycznym wynikiem, 42% efektywności Zaksy w tym meczu, a Jastrzębie miało 43% skuteczności w ataku, więc tylko 1% gorzej Zaksa wyglądała na efektywności niż Jastrzębie w skuteczności ataku. Erik Shoji też nie miał łatwego życia w tym meczu. Kolejny raz mocno go Jastrzębie sprawdziło zagrywką, tylko 35% pozytywnego przyjęcia amerykańskiego libero. W tym aspekcie Popiwczak wygląda lepiej, bo 50%, no ale też 3 błędy bezpośrednie Popiwczaka, 2 Shojiego, więc to się gdzieś w miarę bilansuje. No ogólnie libero w obronie obaj fajnie pracują. No ten mecz też stał na bardzo dobrym poziomie, jednak były fragmenty słabszej gry, ale też było dużo przedłużonych akcji, było dużo fajnego grania blok obrona w obu zespołach, ale w Zaksie to po prostu funkcjonuje lepiej. No tak jak mówię, fantastyczna dystrybucja Marcina Janusza, każdy dostał swoje, każdy swoje poatakował. No i uważam, że w środę kończymy tę rywalizację, że Zaksa już nie da sobie odebrać Mistrzostwa Polski. Prowadzi 2-0, potrzebuje jednego zwycięstwa, ma na to aż 3 okazje. No a Jastrzębie myślę, że po takim meczu, gdzie no naprawdę byli to w teorii blisko, no ale tak naprawdę w ostateczności sprowadziło się to do grania Tomkiem Fornalem. Uważam, że trudno będzie się podnieść i uważam, że tak jak mówię, Zaksa, szczerze powiem, że myślę, że nawet wygra 3-0 ten mecz numer 3 i w środę dostąpi do koronacji i zdobędzie tytuł Mistrza Polski.
No i przenosimy się do Włoch, tam jeszcze zanim o meczu numer 3 pomiędzy Perugią a Lube, to jeszcze tylko wspomnę, że praktycznie zakończyły się play-off o miejsce piąte, o miejsce w Challenge Cup. Piacenza w finale zmierzy się z Latiną. Te dwa zespoły chyba w środę czy w czwartek zagrają, czy w piątek między sobą właśnie o to piąte miejsce w tabeli. No i któryś z tych zespołów będzie miał miejsce w europejskich pucharach w przyszłym sezonie. No a teraz już przechodząc do meczu trzeciego pomiędzy Lube a Perugią. Perugia postawiła wszystko na zagrywkę w tym meczu, postawiła wszystko na ofensywę, no i to zdało w tym meczu egzamin. Zaburzyli w ogóle przyjęcie zespołu z Civitanowej, tylko 36% przyjęcia miał De Cecco, tylko 9% perfekcyjnego, więc Simon nie mógł też zostać wykorzystany w takim aspekcie, w jakim to zwykle bywa. 4 pierwsze punkty z 5 <laughs> dla Lube w tym meczu zdobył właśnie Simon, no ale potem dołożył przez tak naprawdę 4 kolejne sety też tylko 4 punkty, więc był mocno zneutralizowany w tym meczu kubański środkowy. A duża w tym zasługa Stefano Mengozziego, który 3 razy zablokował tak naprawdę w półtora seta Simona. Jest co wpisać do CV, bo wielu takich, o ile w ogóle ktoś jest, komu się udało Simona trzykrotnie w jednym meczu zablokować, nie ma. Bardzo dobry mecz Leona, nie wojował z blokiem tym razem. <clears throat> Te ataki były na czysto, obok bloku, nad blokiem, 21 punktów. Wilfredo 16-26 w ataku, 62% skuteczności, 55 w przyjęciu, więc też nie dał się Wilfredo w tym elemencie stłamsić. No i 5 asów serwisowych przede wszystkim robi wrażenie bardzo dobrze. Chociaż te pierwsze dwa sety Wilfredo nie wyglądał najlepiej na tej zagrywce, ale potem to już wyglądało naprawdę bardzo dobrze. Kamil Rychlicki zaczął świetnie ten mecz, miał 5 na 8 w ataku w pierwszym secie, a kończy na 35%, więc tak naprawdę mało co, 3 z 15 piłek, o ile dobrze liczę, skończył w setach 3-4. No ale te sety wszystkie Perugia wygrała. 8-23 w ataku ostatecznie Rychlicki, 3 bloki, 2 asy, no ale Leon też miał duże wsparcie w Andersonie. Anderson przytrzymał przyjęcie 60% pozytywnego przyjęcia, 63% w ataku Amerykanina. Naprawdę też te ważne piłki niektóre dostawał i kończył chociażby w pierwszym secie, gdzie tam, no co prawda przegranym przez Perugię, ale dostał piłkę przy 24-23, wcześniej z 3 piłek nie skończył, dostał i punkt zdobył. Sole w tym meczu też dużo bardziej aktywny niż to zwykle niż to było w meczu numer 2, 7 z 9 piłek kończy argentyńsko-włoski środkowy, bo wiemy, że teraz Sole będzie występował jako Włoch, ale póki co jest Argentyńczykiem, 7 z 9 piłek kończy, dokłada 2 asy, 5 z 7 piłek też kończy Mengozzi, postawił na doświadczenie trener Grbić, nie wystawił Ricciego, tylko właśnie wystawił Mengozziego, no i ten odwdzięczył się naprawdę bardzo dobrą grą w tym spotkaniu. Po stronie Lube próżno szukać lidera, bo tak jak mówię, Simon mocno stłamszony, tylko 5 z 12 piłek skończył.
Ancani z kolei no, już był dużo bardziej efektywny, 5-7 piłek kończy, 3 bloki dokłada, drugi ze środkowych zespołu Lube. Ale tak, jeśli chodzi o Zajcewa, no w ogóle nie jest w formie. 6 z 16 piłek kończy, 38%. Musiał go zmienić Garcia i Garcia dał bardzo dobrą zmianę. 11 z 18 piłek kończy, no ale 24-23 jest w secie numer 4 dla Lube. Jest szansa na tiebreaka. Garcia wchodzi, pruje ile ma tylko mocy w ręce i zagrywa w półsiatki, nie dając sobie żadnej szansy ani swojemu zespołowi na być może zagranie w obronie blokiem w tej akcji. No tam troszeczkę chciał, uważam, pójść na bohatera. No i dlatego tutaj taki mały minusik, ale ogólnie zmiana Garcia bardzo dobra w ataku poza zagrywką, no bo z 8 zagrywek zepsuł aż 5. Lucarelli to też nie był jego dobry mecz, choć czwarty set wyglądał zdecydowanie lepiej, bo ważne piłki tam kończył, zdobywał z nich punkty, ale jeśli chodzi o całokształt, no to na -2 wychodzi Lucarelli w tym meczu. Ani w przyjęciu, ani w ataku nie wyglądał dobrze, 36% w ataku, 35% w przyjęciu, aż 4 bezpośrednie błędy w tym elemencie też Lucarellego. Jant w ataku nieźle, 11 na 16, no to nawet bardzo dobrze, 69%, ale w przyjęciu no kompletnie go zespół z Perugii rozmontował, 18% tylko pozytywnego przyjęcia Janta. No i też mecz przez to, że był Garcia na boisku, musiał grać Kowar, Kowar grał właśnie za Janta, no i ogólnie zmiana Kowara była dość pozytywna, no ale piłkę meczową wyrzucił w aut. No i Perugia jeszcze żyje. Perugia w tym meczu zagrała, uważam, najlepszy mecz w playoffach dotychczas, a Lube w tym meczu wyglądało jak w meczach numer 1-2 z Trentino, gdzie nie wygrali, przypominam, seta w tych starciach. Może być jeszcze ciekawe w tej rywalizacji, aczkolwiek ja uważam, że w środę mamy mecz numer 4 pomiędzy tymi zespołami, środa 20:30 w Civitanowej. Uważam, że Lube tamtę rywalizację zakończy, chociaż no u Perugii wiele zależy od tej zagrywki, jeśli będą tak zagrywali. Co prawda zepsuli aż 23 zagrywki, ale 9 asów serwisowych posłali. No to zdecydowanie lepiej, bo 4 asy serwisowe tylko Lube i 22 zepsute zagrywki. 57 do 49 w ataku, 8 do 6 w bloku, więc praktycznie, no i przyjęcie też zdecydowanie lepsze w zespole Perugii, więc w każdym elemencie ten zespół wyglądał w tym meczu lepiej od swoich rywali. Zobaczymy. Tutaj jeśli gdzieś tam szczerze oceniając, to mecz numer 4 jest mocno loteryjny, ale gdzieś minimalnie ja uważam, że Lube po prostu obstawiłem 3-1 w tej rywalizacji dla Lube i tego się będę trzymał. Aczkolwiek no nie zdziwię się, jeśli tak jak mówię, wrócimy na mecz numer 5 do Perugii. No i to byłby niezły plot twist, że Lube najpierw z 0-2 wychodzi w półfinale, a potem z prowadzenia 2-0 też musi grać mecz numer 5 w finale.
A tam, jeśli doszłoby do meczu piątego, to tam faworytem moim zdaniem będzie Perugia. W tym meczu jeszcze to widzę mniej więcej 50-50 z lekkim wskazaniem na Lubę, no ale trudno też wyrokować, co się w środę wydarzy. Dzięki za obejrzenie. Końcówka sezonu w ligach polskiej, włoskiej naprawdę bardzo ciekawa. Poziom grania, szczególnie w naszych finałach, naprawdę bardzo, bardzo dobry. Dzieje się dużo. We wtorek już mecz pomiędzy Skrą a Zawierciu numer 3. W środę trzeci mecz finałowy w Plus Lidze, czwarty mecz finałowy w Lidze Włoskiej. Być może jednego dnia poznamy dwóch mistrzów Polski i Włoch. Może się tak zdarzyć, zobaczymy. Dzięki za obejrzenie, dobrego tygodnia, trzymajcie się i cześć.